Niemożliwe. Iras! Wszędzie cię szukam, stary! Ogarnij się, musimy pogadać, ale nie pij już, dobra?
<laughs> Za późno.
Dobra, może to i lepiej. Przynajmniej przetrawisz, co mam ci do powiedzenia. Marta jest na ciebie wściekła. Wyznaczyła nowego menadżera.
Kogo niby? Kto mi nóż w plecy wbił? Gadaj mi. Martę czy Dominika?
Stary, to nie tak. Mówię ci, że Marta zadecydowała.
Przecież ty rozumiesz, czy prawdziwy przyjaciel by nie zrobił mi czegoś takiego? Gadaj mi, kto?
Ja. Ale przychodzę z tym od razu do ciebie, bo nie chcę być żadnym menadżerem, rozumiesz? Ogarnij się, wytrzeźwiej i przeproś ją jutro, proszę cię. Ej, co ty robisz?
Jedno.
Ej! Uspokój się.
Tylko czekałeś, aż się mi noga powinie.
Nie słyszysz, co do ciebie mówię? Tłumaczę ci, że Marta sama zadecydowała, nic z tym nie mogłem zrobić.
Ja już wiem, dlaczego tyś się tak spieszył na zebranie, bo wiedziałeś, że trafi ci się posada moja.
Co ty chrzanisz w ogóle?
Tyś, ty jest...
Chłopie, ogarnij się.
Ja się mam... Świnia jestem.
Ej!
Ej, co robisz? Uważaj!
Przywal mu temu fałszywcowi, proszę.
Daj spokój, gościu.
Stary, to ja do ciebie wyciągam rękę. Jestem po tej samej stronie barykady. Ale wiesz co? To nie ma sensu. Radź sobie sam.
No brawo, taki przyjaciel z siebie jest. Chwilę słabości wykorzystać i sru. Brawo, brawo! Się sępie jeden, jak sęp na padlinę się rzuciłeś, wykorzystałeś.